Zapraszam Was do wykonania jedwabnej odżywki do włosów z keratyną i elastyną. Zestaw do przygotowania lekkiej odżywki do włosów stosowanej bez spłukiwania. Odżywka chroni przed promieniowaniem U V, zapobiega rozdwajaniu i łamaniu się włosów. Jest odpowiednia dla każdego rodzaju włosów, nie obciąża ich, jest bardzo wydajna. Skład. Faza olejowa to S L P emulgator w ilości jednego grama, olej makadamia jeden i sześć dziesiątych mililitra, olej kokosowy jeden i sześć dziesiątych mililitra. Faza wodna. Woda demineralizowana jakości farmaceutycznej trzydzieści siedem gramów, hydrolizowane białka jedwabiu dwa i pół mililitra, hydrolizat keratyny dwa i pół mililitra, elastyna jeden i pół mililitra, ekstrakt wzmacniający włosy liposomy trzy mililitry, D-pantenol jeden gram. Dodatki: guma ksantanowa dziesięć dziesiątych grama, konserwant F E O G. Butelka pięćdziesiąt mililitrów oraz nalepka na gotowy kosmetyk. Wykonanie. Do butelki z wodą demineralizowaną wlej kolejno emulgator S L P. S L P jest ciekłym emulgatorem pochodzenia roślinnego. Pozwala połączyć się składnikom fazy olejowej i wodnej. Posiada certyfikat EcoCert. Emulgator jest bardzo gęsty, poczekaj cierpliwie, aż spłynie niemal całkowicie z fiolki. Oleje makadamia i kokosowy. Olej makadamia zawiera duże ilości nienasyconych kwasów tłuszczowych. Ochrania skórę i włosy w taki sam sposób jak sebum wytwarzane naturalnie przez skórę ludzką. Jest efektywnym wymiataczem wolnych rodników. Szybko się wchłania, działa regenerująco, odżywczo i wygładzająco zarówno na skórę, jak i na włosy. Polecany do włosów słabych, kruchych i łamliwych. Olej kokosowy doskonale nawilża i odżywia włosy. Jest lekki, nietłusty, nieplamiący. Doskonale się rozprowadza i szybko wchłania. Pomaga wnikać substancjom czynnym. Polecany do włosów suchych i łamliwych. Zabezpiecz butelkę reduktorem i korkiem i potrząśnij nią mocno kilkakrotnie. Następnie wsyp gumę ksantanową i wlej białka jedwabiu, keratynę, elastynę, ekstrakt wzmacniający włosy i D-pantenol. Guma ksantanowa jest substancją zagęszczającą, nadającą odpowiednią konsystencję kosmetykom. Dodana w odpowiedniej ilości nie powoduje uczucia lepkości. Hydrolizowane białka jedwabiu przywracają włosom odpowiednie nawilżenie, zmniejszają ich szorstkość i wygładzają. Zapobiegają też elektryzowaniu się włosów, nadają im elastyczność, poprawiają podatność na układanie. Tworzą na powierzchni włosów film ochronny i zapewniają zdrowy wygląd i miękkość oraz jedwabisty połysk. Hydrolizat keratyny zawiera aminokwasy, oligopeptydy i białka budujące strukturę włosów. Nadaje im zdrowy wygląd, przywraca połysk, utrzymuje nawilżenie. Składniki hydrolizatu wnikają w strukturę włosa, wbudowują się w uszkodzone miejsca osłonek włosów. Dzięki temu zwiększają ich sprężystość i objętość.
Na powierzchni włosów surowiec ten wytwarza koloidy o działaniu ochronnym. Zabezpiecza przed szkodliwym działaniem farb do włosów czy produktów do trwałej ondulacji. Elastyna jest substancją biologicznie czynną stosowaną w kosmetykach między innymi do pielęgnacji włosów. Łatwo przenika w głąb włosów, nadając im miękkość, poprawia rozczesywalność. Wykazuje dużą zdolność pobudzania wzrostu włosów. Przeciwdziała szkodliwemu oddziaływaniu czynników zewnętrznych. Ekstrakt wzmacniający włosy to liposomowy kompleks ekstraktów z żeńszenia brazylijskiego i syberyjskiego, skrzypu polnego, pokrzywy zwyczajnej, perzu, pochszynu, przestępu białego, aloesu wzbogacony keratyną i proteinami jedwabiu. Wykazuje działanie wzmacniające, przyspiesza wzrost włosów, zapobiega ich wypadaniu, regeneruje i odbudowuje strukturę włosa, nawilża i uelastycznia, przywraca zdrowy wygląd i połysk. D-pantenol jest składnikiem skóry i włosów, działa nawilżająco, łagodzi podrażnienia, wnika głęboko w strukturę włosów, przez co nabierają połysku, są gładsze i zdrowsze. Jeśli chcesz zakonserwować odżywkę, wlej również FEOG. Zabezpiecz butelkę reduktorem i korkiem, potrząsaj mocno. Teraz pozostaw odżywkę na dwie trzy godziny, by guma ksantanowa nadała jej odpowiednią konsystencję. Po tym czasie wstrząśnij jeszcze raz zawartością butelki i przelej odżywkę do butelki końcowej. Opisz naklejkę permanentnym pisakiem i umieść na niej datę przydatności. Naklej na butelkę. Odżywka jest gotowa do użycia. Jak stosować odżywkę? Przed użyciem wstrząśnij kilkakrotnie butelką. Kilka kropli odżywki rozetrzyj na dłoniach i rozprowadź poprzez gniatanie równomiernie na włosach. Rozczesz włosy, rozprowadzając równomiernie odżywkę na całej ich długości. Dokładną ilość odżywki należy dostosować do długości i gatunku włosów. Odżywka nie wymaga spłukiwania, ale jeśli jej się użyje w bardzo dużej ilości, może nieznacznie obciążyć włosy. Jeśli do odżywki został dodany konserwant, termin przydatności wynosi sześć miesięcy od daty wykonania. Jeśli do odżywki nie zostanie dodany konserwant, okres trwałości wynosi dwa tygodnie, a odżywkę należy przechowywać w lodówce. Odżywkę przechowujmy w ciemnym i chłodnym miejscu. Miłego mieszania!